Magia Słów przedstawia Wieczorny spacer autorstwa VintageSoul. Niebo granatową barwą udekorował mrok. W oddali słychać miarowy krok. Krok ten delikatny, lekki i z gracją. Zaszumiał wiatr zieloną akacją. Mijając domy, chałupy i strzechy, szukam ukojenia i uczuć pociechy. W ogrodach woń kwiatów, drzew owocowych, dziecięcy słychać gwar. Tak jakby na ten wieczór wesoły czarodziej rzucił jakiś czar. Ale teraz rozpływam się, bo zabraknie czasu. Czas wracać do domu, czas rozpłynąć się w ciemnościach pachnącego lasu.